Proszę Państwa, jesteśmy członkiem NATO. Jak będzie zmiana rządu w Polsce, też będziemy członkiem NATO. Tylko jako członek NATO możemy tam się zachowywać sensownie. To tak jak członek Unii Europejskiej. Możemy bardzo dużo dobrego zrobić, będąc wewnątrz tych dwóch dziwnie zachowujących się organizacji. Tak? Możemy bardzo dużo dobrego zrobić. To tak jakby ktoś narzekał, że no, jesteśmy członkiem ONZ-u, a ONZ podejmuje złe decyzje. Dobrze, to wejdź tam do środka, przekonaj innych różnymi sposobami. Jak nie potrafisz, to się nie pchaj, odejdź i zamilcz. My możemy bardzo dużo dobrego zrobić, żeby nie było takich głupkowatych odpowiedzi, jak akurat przedstawiciela Polski w NATO, że gdy Ukraina zaatakuje, proszę Państwa, Rosję, terytorium Rosji, łącznie z Moskwą, to my jako NATO nie będziemy reagować, że to jest okej. No proszę Państwa, no w Polsce, z tego co wiem, pochwała wojny napastniczej jest karana, tak? Czy w związku z tym pan Tomasz Szatkowski, stały przedstawiciel Polski w NATO, gdy został zapytany, bo proszę Państwa, coraz częściej się właśnie słyszy, że Ukraina ma zaatakować Rosję, Moskwę, no to, że Rosja atakuje, to już jest oczywiste. Czy w związku z tym on nie powinien być ścigany w Polsce, że my nie powinniśmy reagować, czyli jakby pochwała ataku Ukrainy na Rosję. I jest wszystko ok, tak? Tu w jedną stronę jest ok. Dlaczego, panie Szatkowski? Czy dlatego, że na Ukrainie zainwestowali pewni ludzie i po prostu trzeba bronić ich interesu? Może dlatego, co?